Kochani, dziś chciałam Wam pokazać, jak uszyć taką oto maseczkę. Maseczki super nadają się do użytku własnego, a tak jak na pewno wiecie, jest na nie teraz bardzo duże zapotrzebowanie. Jeśli ktoś z Was ma czas i mógłby wesprzeć polskie szpitale i chciałby uszyć, to teraz chciałam Wam pokazać, jak to zrobić. Aby uszyć taką maseczkę, będziemy potrzebować 3 prostokąty, dwa z materiału z bawełny o wymiarach 20 na 17. Składamy je prawą stroną do prawej oraz prostokąt z fizeliny medycznej o takich samych wymiarach. Nasze szycie maseczki zaczynamy od przyszycia dłuższych boków. Pamiętam o zrobieniu supełku na początku i na końcu każdego boku. W końcu też zakańczam. Z drugiej strony tak samo. I gotowe. Teraz obcinam. Następnie całość wywijam na prawą stronę. I teraz czas na składanie naszej maseczki. Robię to w ten sposób. I wbijam szpileczkę. Jedna fałdka, druga fałdka. Tak będę zszywała dalej. Potrzebuję jeszcze troczki. Ja używam do tego Takiej włóczki z recyklingowej bawełny, która się dobrze rozciąga. Można użyć oczywiście gumki do majtek, jeśli ktoś taką posiada w dzisiejszych czasach i udało mu się kupić. Ten troczek robię koło 22 cm.
Pani Małgorzata klucz od mieszkania.
Jeden i drugi takiej samej długości. Teraz tak, odwracam naszą maseczkę, to będzie jej prawa strona, to lewa i układam sobie ten sznurek w ten i w ten sposób. I będę tu przeszywać. Pilnuję, żeby moje plisy się nie rozjechały. I zaczynamy. Wbijam igłę. Na początku i na końcu muszę zakończyć. Teraz też robię to tak, że przeszyję więcej razy, troszkę dalej, aby ten sznurek trzymał się mocniej. Raz i dwa. I jedziemy dalej. Wyjmuję. I pierwszy bok gotowy. Odcinam zbędne końcówki i tak samo robię z drugiej strony. Warto sobie tutaj zwrócić uwagę, czy sznurek nie jest skręcony, żeby potem wygodniej nam się nosiło maseczkę, żeby nam nic nie przeszkadzało za uszami. Niteczki z tej strony, nitki i szyję dalej. Wcinam. Kolejnym etapem mogę już teraz wyjąć nasze szpilki, wtedy na pewno się nie ukuje. Kolejnym etapem będzie wykończenie krawędzi ściegiem overlockowym, więc przestawiam sobie maszynę. U siebie muszę ustawić, nie wiem czy Wy to widzicie w kadrze, na S1 i na ścieg overlockowy. Znowu puszczam sobie stopkę, wbijam igłę i jadę. Jeśli nie macie maszyny, która szyje ściegiem overlockowym, to spokojnie możecie zrobić zygzak albo wręcz pominąć ten etap.
Proszę, zobaczcie. Teraz mogę przeciąć to, co tutaj mi wystaje i jest zbędne. I druga strona. I ostatni etap. Taka o tutaj zaszyweczka, wtedy maska lepiej nam przylega do twarzy i będzie się nam lepiej układała. Przestawiamy z powrotem podstawowy ścieg. Najeżdżam, wbijam igłę, opuszczam stopkę i druga strona. Obcinam. Uwaga, kochani, nasza maseczka gotowa. Kiedy ją założymy, pamiętamy o tym, żeby sobie tutaj rozciągnąć. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam Was.